Następnym etapem będzie wstawienie słupów stojących na podwalinie i podpierających nam te płatwie. Ja stworzyłem samodzielnie rodzinę takiego słupa z mieczami i pokażę Wam pokrótce, w jaki sposób jest on zdefiniowany. Posiada on ten słup główny, który posiada parametry wysokości, szerokości i tak dalej, oraz zagnieżdżona w tej rodzinie jest rodzina miecza. Ustaliłem nachylenie tego miecza pod kątem 45 stopni. Jeżeli Państwo chcieliby utworzyć kąt inny, wtedy zachęcam jednak do takiego ręcznego utworzenia sobie rodziny właśnie pod innym kątem. Tutaj nie ma sensu moim zdaniem bawić się w taką zaawansowaną parametryzację, gdzie ten kąt miałby być dowolny, szczególnie że ten zakres jednak zazwyczaj mieści się pomiędzy 45 a 50 stopni, więc tutaj możemy sobie poświęcić te 5 minut, aby ten kąt zmodyfikować. Następnie, gdy ta rodzina została już zagnieżdżona, posiada ona parametry widoczności dla tych trzech mieczy, więc mogę sobie dowolnie wyłączyć każdy z tych mieczy w projekcie i dodatkowo parametr szerokości miecza, wysokości samego, mówię teraz tutaj o samym profilu tego miecza, tak, oraz wysokości miecza od poziomu. To znaczy, jeżeli zmienię sobie tutaj tę wartość na 1500, klikam Apply, to mierząc od góry, to odsunięcie po prostu sprawi, że ten miecz nam się wydłuży. Tutaj chodzi o odsunięcie od tego górnego poziomu. Możemy nawet je tutaj zmierzyć. 1500, tak? Chodzi o ten odcinek. Bez zbędnego przedłużania wczytam sobie ten słup do projektu i przejdę do jego wstawienia. Słup ten będzie stał na podwalinie, która znajduje się na poziomie drugim. Przechodzę więc na poziom konstrukcyjny. Wybieram Structure, Column. Słup z mieczami 45 stopni o wymiarach 140 razy 140. Upewnię się, że rysuję na wysokość, może niezwiązaną, i wstawię sobie taki słup na razie w dowolnym miejscu. Jeżeli chcielibyśmy teraz podejrzeć, jak wygląda to z perspektywy góry, chcielibyśmy zobaczyć krokwie, to zachęcam do aktywowania sobie podrysu. Robię to we właściwościach rzutu. W tym momencie ustawiony jest on na level 2 Unbounded Look Up.
Z jakiegoś dziwnego powodu tutaj, pomimo ustawienia nieograniczonego widoku na konstrukcji, te krokwie mi się nie pokazały. Spróbujmy więc na widoku rzutu level 2 dla zwyczajnego rzutu niekonstrukcyjnego. Wybiorę level 2, look up, patrz w górę, nieograniczony sposób. I tutaj z jakiegoś powodu te krokwie mi się ładnie pokazały. Nie wiem, dlaczego na tym rzucie konstrukcyjnym te same ustawienia nie dały mi tego samego efektu. W każdym razie mogę teraz, widząc te krokwie, umieścić te słupy w odpowiednim miejscu. Przesuwam, chwytam się punktu centralnego, bądź też czasami właśnie te snapy nie do końca działają. Spróbujmy znaleźć punkt centralny tej krokwi i ją przesunąć. W widoku 3D wygląda to w następujący sposób. Pamiętamy, że ustaliłem tę wartość wysokości na niezwiązaną. Jest to zabieg częściowo celowy. Tutaj widzimy, że ten słup wchodzi nam w tą podwalinę, więc podnoszę tą podstawę na 140. I teraz przyznam szczerze, że trochę niewygodnie jest mi z tej perspektywy kopiować te słupy, dlatego utworzymy sobie elewację konstrukcyjną. Wracam na poziom level 2 i tutaj warto jest dla tych podwalin dorysować sobie płaszczyzny. Robię to w znany nam już sposób poprzez wskazywanie i utworzę widoki elewacji konstrukcyjnej. Wybieram widok, elewacja konstrukcyjna. I teraz zobaczcie, tutaj do tej centralnej płaszczyzny mogę się dowiązać, natomiast do tej ten symbol elewacji mi się nie pojawia. Jest to spowodowane tym, że jest ona po prostu nienazwana, więc musimy ją nazwać podwalina prawa, podwalina lewa. Wracam do tworzenia elewacji i teraz widzicie, że ona nam się generuje z jednej, jak i z drugiej strony. Przejdę do niej, rozszerzę sobie tutaj ten zakres, zwiększę poziom szczegółowości, aby widzieć profile belek. I teraz mogę sobie rzeczywiście Ocenić, jak to tutaj nam się prezentuje. Tutaj mógłbym odszukiwać wartości, zmierzyć, jaką wysokość tego słupa muszę zadać, ale mogę też korzystać z opcji Attach Top Base. I tak też zrobię. Doczepiam się do tej belki. Teraz nie mogę już edytować tego parametru, ale mam dokładnie taką wartość, jaką trzeba. Może zmniejszmy trochę wysokość tych mieczy. Umieściłem ten parametr w parametrze typu, jak też wymiary słupa głównego, więc tutaj możemy je edytować i zwiększymy, może zmniejszmy tę wartość do 800. Tak, powinno to tutaj nam się w ten sposób skrócić. Wstawmy sobie teraz pozostałe słupy. Wracam na rzut level 2 i utworzę podobne kilkukrotnie. Create similar. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj zobaczmy, że mógłbym znowu ten sam problem związany z odsunięciem podstawy i dowiązaniem do płaszczyzny tej belki. Bardzo szybko mogę go naprawić. I tutaj w tych belkach skrajnych moglibyśmy na przykład wyłączyć sobie jeden z tych mieczy. Zaznaczam go, zaznaczam taką belkę i dezaktywuję opcję widoczność miecza 1 lub 2. Tak? I tutaj ten sam przypadek. OK. Wracam na rzut level 2. Zaznaczam i korzystając z narzędzia Mirror poprzez wskazywanie osi kopiuję te słupy na drugą stronę. Pojawia się komunikat o tym, że no, znaleźliśmy się poza obszarem tej belki, do której były dowiązane szczyty tych słupów, więc teraz muszę je po prostu odciągnąć. Tutaj coś poważnego nam się stało, ale zaraz to skontrolujemy. Base level 140, tutaj odsunięcie po prostu powstało 0, więc zrobimy sobie tymczasowo na przykład 3000. Zwiększam poziom szczegółowości i tu również Attach Top Base dowiązuje się do drugiej płatwi.
Mamy już dosyć zaawansowaną konstrukcję dachu. W następnej wstawimy sobie kleszcze.